No witam, witam. Tu skończyłem ostatnio i chciałem iść robić następne zadania, ale tak sobie pomyślałem, że chyba porobię te wyzwania, żeby mieć na sto procent, nie? Bo te trzy mi się zaliczyły za tym pierwszym przejściem. W sumie dwa. E, zabicie handlarza i zabij <clears throat> Antoine'a, nie uruchamiając alarmu. To mi się zaliczyło za, za pierwszym razem. Tylko to trzeba zrobić tak, jak ja tam zrobiłem. A ja później sobie zacząłem, chciałem sobie zrobić e, po chwili, chciałem sobie zrobić zabij wszystkich e, w porcie, nie? Nie uruchamiając alarmu. No ale to mi się wtedy nie udało. Ale do tego powrócę, ale to będę robił w innym odcinku. <clears throat> No dobra, teraz bym pokazał jeszcze, bo zabij Antoine'a, gdy stoi w oknie. To nie było pokazane, a chciałbym to pokazać i mieć to nagrane na swoim kanale dla siebie, żebym to taką pamiątkę miał. Jakby coś, to zrobimy te okno jeszcze. To ja to powtórzę. Tylko, tylko nie wiem, czy teraz stąd mogę się wrócić. Jak już... Bo ja wyszłem ogólnie już z tej gry. Ale tu jest ten punkt był kontrolny. A nie, nie, to nie zaliczy mi się. To ja muszę teraz inaczej to zrobić. Ja muszę ten, uruchomić kontrakt, dobra. No to uruchamiamy kontrakt.
Control, it's Raven. I'm in position above the port.
Copy that. Plan your shots carefully.
Coś,
Zarza's likely to run if you miss.
coś mi się tutaj zrobiło.
So no alarms?
Well, not before Zarza is dead at least.
A nie, jest, okej.
Jest okej. To, to będę mógł wykonać kontrakt. Bo ja wtedy wyszłem. To mi się zaliczyło. I teraz bym musiał zrobić te okno, żeby podeszedł do tego okna.
Control. I have eyes on the primary target.
Jest tam.
Confirmed. That's Antwan Zarza.
At this distance, it's not gonna be easy, even with all this fancy new gear.
Agreed, but the basics don't change. Get him stationary to improve your odds.
I'll line him up somehow.
Good luck.
I teraz bym musiał, to jest coś takiego.
Send when ready.
Tu jest właśnie ten kontener. Trzeba będzie go rozwalić.
If I can get Zarza into his office, I'll have a clean shot.
Tu mamy gości.
Any thoughts on that?
I see some maintenance men on the roof. Looks like the ventilation system.
He must have paperwork he'd want to protect from a small blaze, right?
Dobra, no to próbujemy, bo on jest tam, idzie daleko. Dobra. Teraz tak. To jest tysiąc sto tam metrów. Jak dobrze widzę, tysiąc sto zrobimy. Git. O kurczę.
Base, enemy contact in sector four zero, clear.
Ten gościu był.
Hard copy. Take him down. Out.
Już się chyba z... Ale nie, jest okej. Nic się tam nie uruchomiło. No, bo ja zapomniałem o tym gościu, bo wtedy szłem stąd. I tu był ten gościu kucał. Dobra, okej. <clears throat> Okej, wszystko gra. No dobra, kładziemy się. Mało co by mnie kurde zabił gościu. I patrzymy od nowa. Gdzie on jest? Gdzie on łazi? Bo on, on teraz kurde nie spotka się z tym gościem.
Bo ja nie mam tych, y, tych notatek na temat y, przyjazdu tego gościa. To dobra, tam niech sobie idzie tam. E, teraz tak. Gdzie to jest? To jest ten kontener, tam spadł. Dobra. Do góry mamy okno. Teraz musimy zrobić, żeby on tam weszedł. Do tego okna. Dobra, to już tak, ten ma tysiąc. Zwiększymy. Dobra, jest idealny strzał. Jeszcze byśmy musieli tych dwóch gości ściągnąć. Teraz tylko w taki sposób. To jest wybuchowe coś tam. No co, nie odejdzie? Mam wabik, ale odchodzi. Jak daleko jest ten gościu? Tam jest, dobra. Tam. Dobra. Żeby tylko trafić teraz w tego gościa. No i git, został nam ten gościu. Teraz jak on mi się tak rusza, to jest kurde bardzo chujowo. Dostał i od razu jest
What was that?
zniszczona.
We have a short circuit in the fire protection system. Are you saying there's water all over my equipment?
Ten system jest zniszczony i teraz to po powinien on, kurde,
The sprinklers are activated, so... What the fuck?
iść tam do tego okna.
People or my tech will be fucked! Do something!
Idzie.
We're trying to turn it off.
Leci. No i dobrze, on tu, kurde, powinien być w tym oknie. Yy, zmniejszymy na tysiąc sto. Albo nie, no zobaczymy. Idzie tam, dobrze. Oj, żeby go tylko trafić teraz. No i pięknie.
Target splashed.
No i w ten sposób mi się wydaje, to też nie ma ani alarmu.
Zarza's down.
Impressive.
Not the record, though.
Nie ma ani alarmu.
Not this time. Besides, this op is off the books. Nothing here you can claim.
I jest zabicie gościa przez okno. No i pasuje. No i to chciałem tak pokazać ogólnie. No idziemy do ekstrakcji. No i punkty dostałem też. Ale żeby wykonać następne zadanie, to może nagram takie króciutkie filmiki w sumie. Jak ich tam zabijać, bo tak bym musiał wychodzić, tak muszę wyjść stąd. Opuść region. Najlepiej, dobra. To opuścimy region. No i takie, może takie krótkie filmiki i zrobię taką serię. Yy, pierwszą taką serię zrobię, zobaczymy jak to wyjdzie. Żeby pokazać wszystkie wyzwania z likwidacji Antana, nie? To będzie najlep- najlepsza sprawa. Każdy odcinek taki do, dokładny będzie. Bo teraz się, teraz też się zaliczy trzy te, nie? Zabicie Antana bez wykrycia i w oknie, nie? A przedtem było zabicie Antana, zabicie tego, co się miał spotkać z nim i też było bez wykrycia, no. To takie ten. Trzy, dobra. To dzięki. Takie krótkie filmiki będziemy robić. Na razie.